Przedstawione bajki zaczerpnęliśmy z książki Skąd się biorą dziury w serze? Historyjki dla ciekawskich dzieci Petry Marii Schmitt i Christiana Drellera.
Dlaczego po przebudzeniu zapominamy, co nam się śniło? Chodź, Kacperku, nalega mama. Chodźmy wreszcie dalej. Dzisiaj lwom jest zimno i dlatego się schowały. I Krzyś też już się nudzi. Kacper jest bardzo podekscytowany. Przez szklaną przegrodę sięgającą mu powyżej głowy obserwuje wielki wybieg dla lwów w zoo. Stoi tak już ponad dziesięć minut, ale w plątaninie skał, gęstych krzaków i starych przewróconych pni nie pokazał się żaden zwierzak. A Kacperek tak się cieszył, że zobaczy lwy. No i teraz jeszcze jego młodszy braciszek Krzyś zaczyna marudzić. Kacper! Upomina go mama już zdecydowanie głośniej. No mamo, jeszcze dziesięć minut, proszę! Błaga Kacperek. Przecież wcale nie jest tak zimno, pewnie zaraz wyjdą, a ty możesz już jechać z Krzysiem do pingwinów. On je tak lubi, prawda, Krzysiu? Pingi, pingi, woła zachwycony Krzysio. Wierci się w wózku z radości, a na buzi pojawia się mu radosny uśmiech. No dobrze, wzdycha mama. To my już pójdziemy, a ty dotrzesz za dziesięć minut. Obiecujesz? Obiecuję, mamusiu. W głosie Kacperka słychać ulgę. Kiedyś przecież muszą się pokazać. Ojej, pięć minut już minęło. Kacper już ma się poddać i dołączyć do mamy, kiedy nagle coś przykuwa jego uwagę. Od strony ogrodzenia nie widać całego wybiegu. Jedna jego część jest zasłonięta. A jeśli tam właśnie schowały się lwy? Kilka metrów dalej stoi ławka. Po niej dałoby się wdrapać na ogrodzenie, stamtąd Kacper miałby wspaniały widok na cały wybieg. No i na pewno nie przydarzy mu się nic złego. Szyba odgradzająca wybieg jest gruba i solidna. Nawet gdyby stracił równowagę i spadł, szyba z pewnością nie pęknie. Kacper jeszcze raz patrzy na zegarek. Zostały tylko cztery minuty. Rozgląda się wokół, by upewnić się, że nikt nie widzi. Wchodzi na ławkę i wspina się na ogrodzenie. Rzeczywiście widać stąd prawie cały wybieg, ale tylko prawie. Kacperek nie widzi małego paska terenu tuż przed sobą. Ostrożnie pochyla się do przodu. Coraz bardziej i bardziej wyciąga rękę, żeby oprzeć się nią o szybę, ale ręka trafia w próżnię, jakby nigdy tu nie było żadnej szyby. Zanim Kacper zdążył się zdziwić, leci w przód i wymachując gwałtownie rękoma ani nogami, spada na wybieg. Spada i spada i spada.
Dziwne, myśli sobie. Dlaczego spadam tak wolno? A kiedy zbliża się do ziemi, zaczyna spadać jeszcze wolniej, aż w końcu delikatnie opuszcza się na miękki piasek, podpierając się obiema rękami. Rozgląda się wokół, wybieg dla lwów jest olbrzymi, jakby zniknęły wszelkie ogrodzenia. Przed nim są skały i gęste zarośla. Chłopczyk robi parę kroków, ale już po chwili ma wrażenie, że zabłądził. Teraz nie wie, w jakim iść kierunku. Na szczęście nie widać lwów, myśli, kiedy raptem z zarośla wybiega, dobiega go przerażający ryk. Kacperek staje się skamieniały. Z chaszczów powoli wynurza się wielki lew. Jego duże oczy błyszczą złowrogo na widok chłopca. Pysk, który otwiera, wydając z siebie dudniący ryk, uzbrojony jest w ostre zęby. Chłopczyk chce uciekać, ale nie daje rady, a lew podchodzi coraz bliżej i bliżej, z szeroko otwartym pyskiem. Kacper zaczyna krzyczeć i krzyczy, i krzyczy, i krzyczy. Kacperku, obudź się! A to czyj głos? Dziwi się Kacper. Dlaczego ten lew mówi do mnie takie dziwne rzeczy? Przecież przed chwilą chciał mnie zjeść. Obudź się, Kacperku, obudź się! Śnił ci się jakiś koszmar. Znowu słyszy ten głos, który jakoś dziwnie przypomina głos mamy. Kacper otwiera oczy. Mamusiu, woła, obejmuje mamę z ulgą i mocno się do niej przytula. Mama głaszcze go po głowie. Chłopczyk powoli uspokaja się i odpowiada, i opowiada, co mu się przyśniło. Skąd się biorą takie głupie sny? Pyta mamę, kiedy już opowiedział sen do końca. Tak, też się nad tym zastanawiam, kiedy śni mi się coś strasznego, mówi mama ze śmiechem. Większość naukowców uważa, że w ten sposób radzimy sobie z przygodami i problemami, jakie przeżyliśmy w dzień. To jakby odpoczynek dla ducha. Pamiętasz, jak bardzo rozczarowany byłeś wczoraj w zoo, że nie zobaczyłeś żadnego lwa? I jak nawet chciałeś wdrapać się na ogrodzenie? Ale przecież codziennie coś przeżywamy, protestuje Kacper. I codziennie powinno nam się coś śnić, a tak nie jest. Wiem to najlepiej. Większość snów zapominasz, wyjaśnia mama. Bo tak naprawdę śnimy coś każdej nocy. Odkryli to naukowcy badający śpiące osoby. Kiedy człowiek wieczorem zasypia, sen z biegiem czasu staje się coraz głębszy, aż osiągnie tak zwaną fazę snu głębokiego. W tej fazie nic nam się nie śni. Ale zaraz następuje faza, w której sen jest lżejszy, płytki i wtedy właśnie coś nam się śni. Te fazy człowiek przeżywa na przemian od czterech do sześciu razy każdej nocy. To super, większość snów zapominam, a akurat taki głupi jak ten muszę pamiętać? Ale właściwie dlaczego zapominamy sny? Pyta Kacperek, marszcząc czoło i ziewając. Tutaj naukowcy mają różne wyjaśnienia, tłumaczy mama. Wielu z nich uważa, że nasz mózg inaczej zapamiętuje sny, a inaczej wszystko, co przeżyliśmy w dzień. Te prawdziwe wrażenia dostają się do głębszych partii mózgu i tam są zapisywane inaczej, staranniej.
To, czy możemy sobie przypomnieć sen po przebudzeniu, zależy prawdopodobnie od tego, ile czasu upływa między obudzeniem się a snem. Już po paru minutach sny się zapomina. Hmm, obudziłaś mnie w samym środku snu i ja go dobrze pamiętam. Chyba masz rację. Zastanawia się głośno Kacperek i znowu ziewa. O, pewnie nadszedł czas na nowe sny, śmieje się mama. Możesz mi coś obiecać? Szepce Kacper, któremu już zamykają się oczy. Co takiego? Pyta mama z ciekawością. Obudź mnie, jak będzie mi się śniło coś fajnego, żebym mógł to sobie przypomnieć. Postaram się, mówi cicho mama i przykrywa synka kołdrą, aż po brodę, ale Kacper już smacznie śpi.